Zapraszamy na reklamowe.pl, gdzie odkryjesz, jak krokomierze reklamowe mogą stać się praktycznym i nowoczesnym narzędziem promocji Twojej marki. Wyobraź sobie klientów, pracowników lub uczestników wydarzeń, którzy każdego dnia korzystają z krokomierzy z Twoim logo. To nie tylko funkcjonalny gadżet, ale także skuteczny sposób na budowanie rozpoznawalności marki, promując zdrowy styl życia. Nasze krokomierze reklamowe łączą technologię, wygodę i estetyczny design, co czyni je idealnym wyborem dla firm, które pragną wyróżnić się w nowoczesny sposób. Oferujemy szeroki wybór modeli od prostych krokomierzy po bardziej zaawansowane urządzenia śledzące aktywność fizyczną, takie jak smart opaski. Dzięki możliwości pełnej personalizacji, każdy krokomierz może być dopasowany do identyfikacji wizualnej Twojej marki, stając się skutecznym nośnikiem reklamy. Krokomierze reklamowe są doskonałym rozwiązaniem na firmowe eventy, kampanie promocyjne, akcje związane ze zdrowym stylem życia czy jako element programów motywacyjnych dla pracowników. To także świetny prezent dla klientów i partnerów biznesowych, którzy docenią funkcjonalność urządzenia i regularnie będą z niego korzystać, promując Twoją markę każdego dnia. Na reklamowe.pl stawiamy na jakość i trwałość naszych produktów. Każdy krokomierz jest precyzyjnie wykonany i testowany, aby zapewnić długotrwałe użytkowanie i dokładność pomiarów. Możesz spersonalizować krokomierze, dodając logo, slogan lub inne elementy graficzne, które najlepiej odzwierciedlą wizerunek Twojej firmy. Dołącz do grona zadowolonych klientów, którzy już korzystają z naszych krokomierzy reklamowych, aby promować swoją markę w sposób nowoczesny i praktyczny. Oferujemy kompleksową obsługę od doradztwa po szybką realizację zamówień, gwarantując najwyższą jakość usług. Nie zwlekaj! Spraw, aby Twoje logo towarzyszyło klientom na każdym kroku. Odwiedź reklamowe.pl i odkryj, jak krokomierze reklamowe mogą stać się wyjątkowym narzędziem promocji, które pokochają Twoi klienci.